Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii kosmetyki z The Ordinary i dzisiaj zajmiemy się Matrixylem, czyli kolejnym serum do twarzy zamkniętym w szklanej buteleczce za niewielkie pieniądze. Kochani, powiem Wam w filmiku, co to jest w ogóle Matrixyl, do czego to używać, do czego jest porównywalny, jakie są opinie na jego temat, jakie jest jego działanie, z jakimi kosmetykami można tego używać, z jakimi nie. Powiem Wam również o tym, co ja myślę na temat tego serum i czy w ogóle warto się nim zainteresować. Także kochani, zapraszam Was z kawką albo z herbatką, ja mam tutaj zieloną, nie przedłużam i lećmy z tematem. Matrixyl to jest kolejne serum z The Ordinary. Nie jest to drogie serum, ono kosztuje około trzydzieści do czterdziestu złotych, więc myślę, że jest naprawdę na każdą kieszeń. Oczywiście szklana buteleczka, bardzo minimalistyczne opakowanie, zarówno na buteleczce, jak i sam kartonik. Kartonika nie mam, wyrzuciłam, ale to są białe kartoniki. Pipetka w środku również jest szklana, więc to plus. Ja mam tutaj opakowanie trzydzieści mililitrów. Matrixyl jest określany jako następca retinolu. Z tym, że Matrixyl nie powoduje ani uczuleń, ani podrażnień. Także myślę, że warto się tym zainteresować. Ja mam tutaj notatki, w które będę sobie zerkać od czasu do czasu, ponieważ no, wszystkiego nie jestem w stanie zapamiętać tak dokładnie, jakbym chciała Wam o tym powiedzieć. Matrixyl jest to peptyd, który został wytworzony w francuskiej firmie kosmetycznej, która nazywa się Sederma. W związku z powyższym Matrixyl nie jest ani wytworem The Ordinary, ani żadnej innej firmy. Natomiast jest używany w wielu kosmetykach przeróżnych marek i wiele marek kosmetycznych chwali się tym, że w danym kremie bądź w danym serum znajduje się Matrixyl. I powiem Wam, kochani, jeszcze jedną bardzo ważną informację, którą podała Sederma, że stężenie Matrixilu w kosmetyku musi wynosić co najmniej trzy do pięciu procent, aby jego działanie było właściwe i żeby w ogóle działał. Więc kupując jakikolwiek kosmetyk z Matrixylem, trzeba bardzo uważać na jego stężenie, ponieważ wielu producentów kosmetyków chwali się tym, że ma Matrixyl w składzie danego kosmetyku, ale jego zawartość jest tak niska, że nie działa po prostu. Matrixyl jest to, tak jak wspomniałam, peptyd, który taką nazwę jak gdyby w składzie ma palmitoyl pentapeptyd. I tutaj część ma różne końcówki, cztery, sześć, tam są jeszcze podobne nazwy. Ja pozwolę sobie tego nie wymieniać, ze względu na to, że po prostu nie chcę sobie łamać języka. Natomiast jeżeli ktoś chce bardzo wiedzieć dokładnie o tym, to myślę, że wujek Google Wam pomoże. W tym Matrixilu z The Ordinary są zawarte jak gdyby dwa najnowsze rodzaje Matrixilu. I jest to Matrixyl trzy tysiące i Matrixyl Synth sześć, Synth sześć, zwał jak zwał.
Plus jest dodatek kwasu hialuronowego. Stężenie tutaj to jest dziesięć procent i tak jak jest napisane na buteleczce, jest to silnie stężone peptydowe serum z formulacją nowej generacji Matrixilu. Także są dwa rodzaje Matrixilu plus kwas hialuronowy. No i teraz pytanie przede wszystkim, jak działa, jak działa Matrixyl? Matrixyl, tak jak wspomniałam, jest peptydem, który działa przeciwstarzeniowo. Działa przeciwstarzeniowo ze względu na to, że pobudza produkcję i syntezę kolagenu w naszej skórze. Czyli Matrixyl działa pobudzając syntezę kolagenu, elastyny i fibronektyny, redukuje zmarszczki, wypłyca je, zarówno zmarszczki te stałe, jak i również zmarszczki mimiczne. Odbudowuje sieć hialuronową, e, poprawia koloryt skóry, ujędrnia, uelastycznia, zmniejsza podobnież również rozstępy i blizny, a także wzmacnia sk- naszą skórę. Działa długofalowo. Matrixyl z The Ordinary jest to kosmetyk, który jest na bazie wody. Nie zawiera w sobie silikonów, nie zawiera alkoholu. Jest to kosmetyk wegański, nietestowany na zwierzętach, a jego P H zawiera się między pięć a sześć. Jak stosować ten Matrixyl? Jest to kosmetyk, który możecie stosować zarówno rano, jak i wieczorem. Wiadomo, że wtedy rezultaty będą najlepsze. Jednakże należy pamiętać o tym, żeby nie stosować Matrixilu i w ogóle jest taka zasada przy peptydach, żeby nie stosować ich razem z kwasami bądź z witaminą C. Jest to wynikiem tego, że jakieś tam wiązania, coś tam się w czymś rozpada. Natomiast ja nie jestem chemikiem, więc nie jestem w stanie Wam tego dokładnie wytłumaczyć, ale znajdziecie w internecie wyjaśnienie tego, dlaczego nie powinno się stosować kwasów i peptydów jakby jednocześnie. Natomiast jeżeli chcecie zastosować na przykład krem z witaminą C, to wówczas na przykład Matrixyl stosujecie w porannej pielęgnacji, gdzie nie macie dołączonej witaminy C. Natomiast kosmetyk z witaminą C stosujecie po prostu wieczorem, ale wówczas nie nakładacie Matrixilu. Także chodzi tutaj o to, żeby nie stosować jak gdyby jednocześnie tych dwóch produktów. Matrixyl można stosować oczywiście z kwasem hialuronowym, zresztą tutaj jest domieszany kwas hialuronowy, kwas hialuronowy, ale kwas hialuronowy nie jest tak naprawdę kwasem w takim ogólnym pojęciu. Matrixyl również można używać koło oczu, ja również go używałam tutaj w okolicach oczu, zero podrażnień, zero problemu, także spokojnie koło oczu możecie używać Matrixyl. Tutaj sobie spisałam, z czym można używać Matrixyl. Są to informacje, które są od D C M, czyli od producenta The Ordinary. Z jakimi kosmetykami można używać właśnie z The Ordinary? Można używać z retinoidem pięcioprocentowym, można używać z Argireline. Argireline to jest mm, serum, tak zwany botox w butelce. Ja Wam też zrobię o tym filmik. Można używać również z niacinamidem, a także z ascorbyl glukozydem. Nie wiem jak z innymi kosmetykami, nie znalazłam informacji na ten temat, natomiast jeżeli macie konkretne pytanie i konkretnie chcecie wiedzieć, czy można Matrixyl połączyć z danym kosmetykiem, to najlepiej po prostu wejść na stronę D C M i tam wysłać właśnie zapytanie do nich. Chyba oni mają nawet czat, powiem szczerze, że nawet nie wiem w tym momencie, ale zawsze możecie tam dopytać, oni zawsze odpowiadają na takie pytania, także nie będzie z tym problemu. Jeżeli chodzi o działanie Matrixilu, wiadomo, że nie zobaczymy nie wiadomo jakiego rezultatu od razu po zastosowaniu. W sensie od razu zastosujemy i nie wiem, po godzinie dwóch albo na następny dzień nasza skóra będzie nie wiadomo jaka. To jest kosmetyk, który działa jak gdyby z czasem i im dłużej go używamy, tym jak gdyby coraz lepiej działa i działa długofalowo na naszą skórę. Jest to kosmetyk, którego działanie teoretycznie najlepsze można zauważyć po około dwóch, trzech miesiącach użytkowania. Natomiast ja muszę powiedzieć, że zauważyłam jakieś drobne już zmiany, takie pierwsze i polepszenie wyglądu skóry po powiedzmy dwóch, trzech użyciach. Już było widać pierwszą różnicę w mojej skórze. Ja Matrixilu teraz nie używałam od dłuższego czasu, ponieważ używałam inne kosmetyki i powiem Wam szczerze, że muszę do niego wrócić. Jeżeli chodzi o to, jakie komentarze na temat Matrixilu się pojawiają, to ludzie ogólnie twierdzą, że skóra zrobiła się jędrniejsza, gładsza, zmniejszyła się głębokość oraz widoczność zmarszczek, um, a także skóra ma więcej glow, ma więcej takiego blasku, jest bardziej jak gdyby napięta, ale w takim pozytywnym znaczeniu tego słowa. I co ja myślę na ten temat? Uważam, że jest to naprawdę bardzo dobre serum, właśnie poprawiające kondycję naszej skóry. Prawda jest taka, że pierwsze jakieś oznaki, jakieś zmiany w naszej skórze zaczynają zachodzić około dwudziestego piątego roku życia. Czyli nasza skóra tak na dobrą sprawę zaczyna się starzeć od dwudziestego piątego roku życia. I w związku z powyższym warto zacząć wprowadzać jakieś takie delikatne, pomocne kosmetyki. Ja osobiście uważam, że Matrixyl jest jednym z takich kosmetyków, które właśnie warto wprowadzić do naszej pielęgnacji, ponieważ właśnie wspomaga syntezę kolagenu, tych wszystkich, wiecie, tych łączeń, elastyny i tak dalej.
I ja mogę się podpisać pod każdym słowem, które padło właśnie odnośnie tego, że skóra zrobiła się jędrniejsza i rzeczywiście to zauważyłam dosyć szybko po kilku użyciach, że ta skóra była bardziej jak gdyby napięta, jędrniejsza, taka bardziej świeża, bardziej taka, wiecie, rzeczywiście ten glow, to było widać. I rzeczywiście z czasem jak używałam, zauważyłam, że jakieś tam, ja mam na przykład sporo zmarszczek na czole, bo ja wiecznie się marszczę i wiecznie podnoszę, wiecie, czoło, więc ja powinnam chyba zrobić sobie botoks w ogóle. Ale zauważyłam, że rzeczywiście The Ordinary ładnie na to wpływa. Oczywiście nie jest to kosmetyk, tak jak żaden kosmetyk, nie spowoduje tego, że to zniknie całkowicie i całkowicie wypłyci Wam wszystkie możliwe zmarszczki, bo to fizycznie jest po prostu niemożliwe. Ale na pewno poprawi wygląd i jakość skóry i rzeczywiście przede wszystkim rzeczy, które na początku rzuciły mi się w oczy, to to, że skóra była bardziej jędrna, bardziej napięta, wyglądała na taką zdrowszą, młodszą. Naprawdę uważam, że to jest serum, które warto przetestować na sobie. Oczywiście wiadomo, nie wszystkim będzie odpowiadać, nie dla każdego będzie idealne, co jest normalne i tak po prostu jest z każdym kosmetykiem. Są osoby, które nie widzą jakichś ogromnych rezultatów, natomiast są osoby, które kochają ten produkt, go uwielbiają, nie widzą po nim, za nim świata. Ja uważam, że warto jest się nim zainteresować. Uważam, że warto jest go użyć. Wiadomo, że skóra, która jest bardzo młoda, nie będzie widziała aż takiej różnicy i osoby, które są powiedzmy w wieku sześćdziesiąt plus, również nie zauważą nie wiadomo jakiej różnicy. Dlatego, ponieważ no jednak wiązania i kolagen i to wszystko w wieku po tym powiedzmy po sześćdziesiątce ciężko jest to już zrobić samymi kosmetykami. Oczywiście jest to wspierane i pomaga naszej skórze, ale <clears throat> zakrztusiłam się, wybaczcie. Ale oczywiście to nie, ale to nie jest tak, że wiecie, no nagle odmłodniejemy dzięki buteleczce jakiegoś serum o dwadzieścia czy trzydzieści lat. To jest fizycznie po prostu niemożliwe. Matrixyl jest odpowiednikiem jak gdyby retinolu, e, wpływa tak samo korzystnie na naszą skórę, z tym, że nie ma obawy przy Matrixilu, tak jak przy retinolu, że nasza skóra będzie podrażniona albo będą jakieś alergie. E, dodatkowo uważam, że matrixyl jest znacznie lepszy dla suchej skóry, ponieważ retinol dla suchej skóry nie jest najlepszy. E, natomiast z Matrixylem nie ma tego problemu. Kolejny plus tego produktu to jest to, że możemy go używać w okolice oczu i rzeczywiście widziałam różnicę kondycji mojej skóry pod oczami po używaniu Matrixilu, a nie miałam żadnych problemów, wiecie, żeby mnie coś szczypało, czy żeby mi coś wyskakiwało, czy cokolwiek innego. Więc matrixyl możemy spokojnie używać. Rzeczywiście skóra lepiej wygląda, jest bardziej napięta, bardziej jędrna, no a przez to również wypłacają się jak gdyby nasze zmarszczki. Jedyny minus, jaki mogą niektóre osoby widzieć, które lubią produkty i kosmetyki z kwasami, Um, mogą mieć ten problem, że jednak, wiecie, nie używamy Matrixilu i kwasów jednocześnie. Natomiast uważam, że warto jest zaopatrzyć się w taką buteleczkę i na przykład odstawić y, kwasy na powiedzmy miesiąc czy na dwa, żeby przetestować, czy na przykład Matrixyl nie będzie dla Was dobrym wyjściem. Bo wiecie, kwasy, witamina C są fantastycznymi rzeczami, ale czasami nasza skóra może będzie wolała coś innego, co będzie dla nas bardziej mm, pożyteczne albo będzie dla naszej skóry lepsze. Ja osobiście bardzo lubię ten produkt i z czystym, naprawdę czystym sumieniem mogę Wam go polecić. A jeżeli cokolwiek Wam nie przypasuje w danym kosmetyku, cokolwiek będzie się działo z Waszą skórą, czy kosmetyk według Was nie będzie działał, to w ciągu roku, trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, możecie zwrócić ten produkt do producenta i on Wam odda całkowitą kwotę za dany kosmetyk. Z tym, że produkt nie może być zużyty bardziej niż w pięćdziesięciu procentach. Uważam, że ta polityka zwrotów jest fantastyczna. Poza tym ich obsługa klienta jest bardzo dobra. E, tylko należy pamiętać, że kosmetyki The Ordinary, żeby móc je zwrócić w ciągu roku, musicie kupić na ich stronie bądź w ich sklepie, a nie jakichś zewnętrznych sklepach czy zewnętrznych firmach. The Ordinary kosmetyki kupicie na stronie deciem kropka com. Deciem jest to marka, która jest matką The Ordinary i Deciem ma pod sobą, jak gdyby w swoim parasolu, kilka różnych córek, synów, <laughs> kilka różnych firm i między innymi jedną z najtańszych jest The Ordinary. Tam się kierujcie, oni mają wysyłki na cały świat, także spokojnie do Polski czy do innego kraju również zamówicie. Powiedziałam wszystko, co wiedziałam, co mi przyszło do głowy, o czym pamiętałam. Jeżeli pojawią się jakieś Wasze pytania, to bardzo proszę, piszcie w komentarzach. Oczywiście, jeżeli pojawi się jakieś pytanie, czy możecie to łączyć z jakimś konkretnym kosmetykiem z The Ordinary, to przepraszam Was, ale musicie o to zapytać bezpośrednio producenta, ponieważ ja tego nie wiem i tam po prostu dostaniecie najlepszą odpowiedź na to pytanie. E, oczywiście dajcie mi znać, czy używaliście Matrixyl z The Ordinary. Napiszcie mi również, jaki jest Wasz ulubiony kosmetyk z The Ordinary. Może dzięki Wam poznam coś nowego, może zwrócę na coś nowego uwagę, także jestem bardzo ciekawa. Ba- oczywiście bardzo bym prosiła o zostawienie łapki w dół, w górę, to już zależy od Waszej inwencji twórczej. E, bardzo zapraszam Was również do kliknięcia czerwonego przycisku i zostania ze mną na dłużej. E, mam nadzieję, że znajdziecie tutaj materiały interesujące Was, a zawsze możecie subskrybować, także klikajcie ten czerwony przycisk i przybywajcie do naszej YouTube'owej rodziny. Ja za chwilę lecę do sklepu odebrać moje kolejne zamówienie z The Ordinary. Tym razem zamawiałam przez Boots, ponieważ miałam tam punkty, więc tak naprawdę zamówienie nie kosztowało mnie nic. Także ja za chwilę lecę do sklepu odbierać zamówienie, a my się, kochani, widzimy już niedługo w kolejnym filmiku. A teraz, kochani, przesyłam Wam moc buziaków. Trzymajcie się cieplutko, miłego dnia. Do zobaczenia.